Drogie siostry, w Unii Europejskiej walczymy o prawdziwe równouprawnienie. Jeżeli będziemy solidarne, zmienimy świat.
Gospodarka oparta na wiedzy potrzebuje trzech filarów: edukacji, badań i innowacji. Pozwólmy polskim naukowcom na wzmocnienie tych filarów w Unii Europejskiej.
Unia Europejska szanuje wolność sumienia i religii. Czas, by już Polska stała się krajem przyjaznym dla wszystkich, niezależnie od światopoglądu.
Unia Europejska jest przyjazna dla nas, pracujących kobiet. Teraz czas na zmiany w Polsce.
Kobiety po pięćdziesiątce, kompetentne i doświadczone. Wspierajmy je w osiąganiu sukcesu.
Przed nami dużo pracy, nikt jej za nas nie wykona. Wspólnie obierzmy kurs na zmiany.
Do Parlamentu Europejskiego z listy S L D startuje najlepsza drużyna kobiet. Mądrych, doświadczonych i profesjonalnych. Zaufajcie nam. Dobro kobiet to dobro nas wszystkich.